Siemanko. Dziś z nami jest
Oliwka.
Tak, która nagrywa ciągle. A z nami dziś jest gość specjalny. Kto? Powiedz, Oliwka.
Dzidziuś.
Igor.
A.
I nasz ostatni, najlepszy nasz gość specjalny, czyli kto?
Oliwka.
Nie.
Igor?
Nie!
Dzidziuś?
Tak! Wreszcie Oliwka zrozumiała. Sorki. Ha, rozjaśni. Dobra, co teraz robimy? Co?
Usta?
No, ale co będziemy robić w ogóle? Wszystko. Czyli malować dzidziusia, co nie?
Nie wiem. No. No to usta czy malujemy?
No. No byle co maluj, czekajcie. Ja pomogę. Trzeba trochę...
Niebieskim.
No, trzeba trochę rozjaśnić, co nie, widzowie? Wreszcie teraz jest lepsze.
Ja je maluję usta.
Był kolejny odcinek, ale nikt. Czekaj, daj to.